Wierzę w Syna Bożego. Stanowią one dojrzały owoc naszej chrześcijańskiej wiary, naszego podążania za Jezusem z Nazaretu, wsłuchiwania się w Jego słowa, doznawania Jego mocy i poznania Jego prawdziwej tożsamości. Wypowiadając ważne i zobowiązujące słowa, wierzę w Syna Bożego, nawiązujemy do doświadczenia Szymona Piotra, który w odpowiedzi na pytanie Mistrza, a wy za kogo mnie uważacie? Powiedział w imieniu pozostałych uczniów Cezarei Filipowej: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego.
Bardzo żałuję, że się nie wybrałam właśnie w tego roku. Może na następny rok. Ale byłam już dwa razy i jestem szczęśliwa, że mogłam być chociaż dwa razy. A koleżanka idzie siódmy raz.
Na pewno to jest ładowanie akumulatorów, jest zupełnie inna atmosfera. Człowiek się odcina od tej codzienności. Jest możliwość przeżyć coś ważnego. Chcę podziękować przede wszystkim za wnuczkę Natalię, którą wyprosiłam. No jest nieraz ciężko i nieraz się zastanawiam, Boże, co ja tutaj robię, ale jednak Pan Bóg daje siły. Siły idą z góry. Zawsze polecam się Bogu, za każdy odcinek dziękuję Bogu i jakoś dajemy radę.
No ja chyba najwięcej, bo 20, no ale z żoną to już 8. raz pielgrzymujemy, no a z dziećmi no to Dominika 3 razy, bo pierwszy raz w brzuchu, Emilia tam już poszła trochę do przodu, no drugi raz, no, pierwszy raz w brzuchu, a pierwszy raz teraz idzie, no już sama, prawda? Przede wszystkim, no mówię, człowiek jest niedoskonały, no zdarza się, że człowiek grzeszy, no więc dla mnie osobiście to jest taki moment, że mogę się nad sobą zastanowić, przeprosić Pana Boga za grzechy, podziękować za jakieś tam dobra, które otrzymałem, no i też no, prosić o dalsze łaski. No, to jest chyba te trzy najważniejsze rzeczy, które dla mnie są istotne. No i mówię, no, miałem taki okres, że zacząłem jako młody chłopak w szkole średniej chodzić na pielgrzymki, potem miałem przerwę, no i z żoną żeśmy wrócili do tego, do chodzenia na pielgrzymki. No i muszę powiedzieć, że Odczucie mam takie, że po powrocie, po tej przerwie takiej pielgrzymkowej, no odczucie mam, że jednak więcej w moim życiu się dzieje, że staję się po prostu lepszym człowiekiem. I to chyba to jest to, że to też mówię, chodzę po to, żeby być lepszym człowiekiem. O.
By naładować baterię tak na cały rok, bardziej się tak uduchowić, umocnić, nabrać siły. Dziękować za cały ten rok. Nie wiem, głównie to chyba o zdrowie dla rodziców, właśnie dla rodziny, o dobrą przyszłość. <laughs>
Chyba tak. I ona tak, żeby następny rok był też w sumie tak jak był poprzedni, tak mi się wydaje. No i na pewno za rok pewnie też pójdziemy.
Moi drodzy, nie idziecie sami. Towarzyszy wam modlitwa całego Kościoła Krakowskiego, zwłaszcza chorych, niepełnosprawnych i cierpiących, którzy będą z wami wspierać swoimi ofiarami. Niektórzy pójdą z wami. Towarzyszy wam Pani Jasnogórska. Niech ona czuwa nad wami. Na pewno towarzyszyć wam będzie Jan Paweł II i jego apel, byśmy byli ludźmi nadziei i zawierzenia, byśmy się nie lękali i otwierali Jezusowi Chrystusowi na oścież drzwi naszych serc.
Prese incarnazione in Santa Concezione da te Madre Purissima. Ave Donna Santissima, Regina Potentissima. Altresì per tuo candore sopra il mondo del dolore venne il sole dell'amore nei cieli beatissima.